Witam Was w kolejnym odcinku serii Might and Magic osiem Day of the Destroyer. Co my robiliśmy w ostatnim odcinku? Powiem, że byliśmy w tym właśnie domkach, byliśmy. Co to za mapa? Dalej. Yy, no tutaj nie, tam nic nie ma ciekawego. Yy, idziemy na południe. Na południe. Na południe. Zanim wejdziemy do portalu, który możemy otworzyć właśnie dzięki przeklęty meteoryt. Zanim będziemy mogli dostać się do meteorytu, dzięki, dzięki któremu dostaniemy się na drugą stronę z pomocą naszych wspaniałych kryształów, prześpimy się. Ole, ciemno mi do świtu. Trochę jaśniej. I idziemy pozabijać. No bo cóż innego nam pozostało do zrobienia, jest i tutaj sporo, ale my damy radę. Prawda? Prawda? Czy ja się pomyliłam? Giń. Tak jest, dobrze, dobrze ci się ginie, tak. No chodź. No bij się, bij się. Chcesz się bić, chcesz się bić? No nie, to za blisko. Nie tak blisko, proszę pana, nie tak blisko. Trochę... Kto we mnie strzela? A, to ten we mnie jeszcze strzela, no o, jeszcze czego, tylko spróbuj. No nie, no. Tak jeszcze mnie uderzcie, no. Ile was tu kolejka, w ogóle ustawcie się jakoś. Odsuńmy się. Giń. Dlaczego trafiliście w ziemię? Co ja mam za drużynę, co trafia w ziemię? No, coś w drzewo trafiło. No co mnie bijesz? Giń. Giń? Tak. Jak będzie taka walka, gdzie będzie tysiąc wrogów do wybijania, to ja po prostu to chyba ym, pominę. Zważywszy, iż komentarz przy tychże walkach będzie dosyć ubogi, a będzie brzmiał giń, giń, ewentualnie giń. A mógłbyś zginąć. Kto mnie bije? Nie wolno mnie bić. Zostaw, zostaw mnie. Przestań. Won! Tak jest. Zostaw! Zostaw. Zostaw. Tak jest. Jeszcze ty. No to o! Och, ośmieliłeś się uderzyć nekromantę. No to teraz masz prze... Chlapana, jakbym jeszcze go trafiła. Dobra, jest. Udało się. Odczynnik i spadające meteoryty w tyle. A tam jeszcze was dwóch jest, ale wy się mnie boicie, więc jakoś ja was się to nie boję. A, jeszcze trzeci. Strachajła. No giń. Niestety, jeżeli zabijemy przeciwnika, kiedy będzie na wodzie, to jego przedmioty znikną. Aha, ja łuku nie założyłam, zapomniałam. Łuk. Gracias. No, oho, no, no, cóż. Potknął się. Dobra. Ja, ja też się potknęłam. No giń. Weź go strzel, no. Weź go strzelić. No przestań wpadać do tej wody. A dźwięk przy tym jest dosyć epicki. Brzmi trochę, jakbym się przenosiła w czasie, a nie wpadała do wody. O, ty tylko spróbuj we mnie strzelić. Dobra, otwórzmy. Co my tu mamy? Leczenie chorób, czyli to, co właśnie mamy dać w domkach.
Bombastic. Co tu jeszcze mamy? Tu, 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 to. To, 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 to. Co to jest? Trollowa tarcza. To dla trolli z YouTube'a. Taki suchar. Dobra. To nie tak. Weź to, weź to, weź to, weź to, weź to. Na razie bierzemy jak...
Nie.
Co? Co nie? Co to było? Co ona powiedziała? Jezu! Przerażasz mnie, kobieto. Tam odczynnik leżał, nie będę go brać. Tam też leży odczynnik. Wiem, wszyscy mi to bardzo... Wy nie wytykajcie mi tego, dobra? Dzięki. Może się prześpię. Chrap, chrap. Dobra. Przespaliśmy się. Jest prawie noc. Doczeka, zobaczymy, jak wygląda zmrok w tej grze. Hmm. Też jestem zaskoczona tym faktem, że w ogóle coś takiego jak zmrok jest. Chodźcie tu! No chodźcie. Już szybciej nie można, prawda? Potem będę narzekać, że są za szybcy oczywiście, ale cóż. Gin. Gin. O, jeszcze się odwrócił tu. O, co za odważny pirat. No co mnie bijesz? Co mnie bijesz? Co? Co mnie bijesz? Jakiś śmiech rany gościa. Właśnie dlatego jej nie chcę. Jej głos mnie przeraża. Dobra. Oczywiście staram się robić tę grę jak najbardziej profesjonalnie, jak tym, no jak Might and Magicu dziewiątce, gdzie starałam się mniej więcej opisać, co tylko się dało. Co to jest? Leczenie chorób znowu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i zbroja raz.
Nie ma miejsca.
Nie masz miejsca? Hmm. No to tobie damy. Zbierać ten szmelc. No, to nie. Dobra, odczynnik jeszcze. A, bo dobra. Niech wam będzie. Co tu mamy? Mamy tutaj grzyba, którego nie będę używać. Uuu, halabarda. Wiem, że to jest typ halabarda. Umiem. Znam się troszkę. Może nie za bardzo, ale troszkę się na broni znam. Na przykład to jest maczuga. Nie no, żartuję. Trójeczka. Taki mam dzisiaj dziwny żart trochę. Dziwny gatunek żartu, czyli tak zwany nieśmieszny. Może wezmę to sprzedam. Buty, buty damy tobie, kobito. Buty. Aha, aha. Gdzie te buty? A tu. No nie, grę mi znowu gdzieś tam wywaliło. Yy, pyk, ale wyglądasz. Tak. Epicko. Pierścień, pierścień. Czy jakiś pierścień mógł być czymś innym niż tylko pierścieniem? Łopanie. Wygląda, jakby był trochę na duży. O, to ładniej. To ładniej wygląda. Weź to. Naprawdę, naprawdę... Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, to jest straszne. Coś tu jest? Coś tu jeszcze było? Nie wiem, wszystko otworzyłam. No. Taka miałam szybka. Hmm, dobra. Pobrodziliśmy trochę, teraz wzięłam coś do intelektu, nie wiem po co, skoro go wywalę niedługo. Magia ciała? Nie.
Co tu mamy? Zbroja płytowa. Chyba nie. Istrik język. Błogosławiony olejek. No przecież już... Uroczyści i przemytnicy z jadami zajmują się wszelkimi dziwnymi towarami. Ale to już powiedzieli nam przecież. Rothaks. Mój brak Rothnax żyje, a wy naprawiliście kamienne portale. Muszę wrócić do domu, abyśmy mogli zapewnić przetrwanie naszej rodziny. A, czyli od razu wykonałam misję, czekaj. Żółta gorączka, bierz ten zwój. No dobra, dobra, zaraz to wszystkim dam. Co to jest? Raven Quick Tongue. Szybki... Szybki język. Przeraża mnie to. Arcymistrz kupców Alvar mieszka w mieście Raven, Ravenshore. Ten Raven... Tam, re, tam Raven albo Raven, może, może Ra, Raven w Ravenshore. Dobra. Może obserwować różne, różne rasy handlujące między sobą. Tylko on może podnieść twoją wiedzę w poziomie... Ale to ja nie chcę, weź się. Bla, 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 bo nie wiadomo co. Won. Odsuń się. No. Nie, to już było. To już wszystkich zwiedziłam. A ten domek? Tak, aha, no to... Jeden zwój został wręczony. Ale było ich pięć, to jest za mało tego. Gdzie jest reszta? No cóż. To, to, zaraz wam wyjaśnię. To na przykład daje jakiś tam bonus do najczęściej odporności jakiejś całej drużynie. Oczywiście czym tymczasowo. Na przykład to dało nam do odporności na ogień. Tutaj na przykład się pojawiło takie cucu, co właśnie ma niby oznaczać odporność na coś. To jest tak zwana, tak zwane wyzwanie. Tutaj trzeba wykazać się pewną, na przykład tutaj mamy gra mocy. Gra przegrana. Co to znaczy? Że na przykład, nie wiem ile potrzebuję, bo tutaj nie pamiętam tego. Też mam to napisane w poradniku, oczywiście go nie mam przy sobie. Na przykład mocy. Na przykład załóżmy, że muszę mieć pięćdziesiąt mocy. Jeżeli ta moja postać będzie mieć pięćdziesiąt mocy punktów tutaj, to ja tutaj sobie podchodzę, naciskam to i wyświetla się gra wygrana. I w tym momencie, no to jest bardziej tak dla, dla szpanu, bo zanim do tego dojdziemy, to no cóż, dostajemy wtedy taki pięć na przykład punktów biegłości, co jest tak naprawdę niczym, no ale chodzi o fakt. Dwa do intelektu? Po co mi to? Kim jesteś? Dilitrik. Żółta gorączka. Proszę bardzo. Men coś tam. Ekspert atletyki? Chyba nie. Widzenia. Mistrz władania bronią? Nie. Żółta gorączka. Ale było was więcej. Gdzie jest tych... Ta reszta... Co się tak przybliża do mnie?
Witam.
Weź umrzyj. Zgiń. Dobra, czyli gdzie jest reszta? Że tak się spytam. Że niby nie ma, że niby nie wiadomo gdzie są. Że niby są jeszcze na innych wyspach, gdzie się dostać nie mogę jeszcze? Możliwe, możliwe. Chociaż wydaje mi się to nielogiczne. Hmm.
Powiedzieli, że jest to na innych małych wysepkach. Chyba że tu jeszcze po drugiej stronie są. Są? Są, są? Nie ma. No to trudno, no to cóż. Prześpijmy się jeszcze przed wejściem na górę. Otóż tutaj na górze mamy... Ta-da-da-da-dam. No, to do góry ten łeb, no o. Świątynię i dwie palmy po prawej i po lewej stronie. I zjeżdżamy w dół, jakbyście nie zauważyli. Teraz obniżę łeb. I wejdziemy na górę. To tak, taką prędkość po schodach, no po prostu jesteście niesamowici. Prześpimy się. Oczywiście podczas snu możemy zostać zaatakowani. Na tym polega ryzyko spania w ciągu... Znaczy nie w ciągu nocy, tylko po prostu spania na świeżym powietrzu. Tutaj wejdziemy, zapiszę jeszcze raz. Czy ja zapisałam? Chyba nie, więc zapiszę. Ja to tutaj zapisywałam, przepraszam. To na dole to, to set takie, to, to, to jest właśnie gra po to, żeby spisać poradnik. Dlatego jeszcze będę to pewnie wczytywać sobie poza nagrywaniem, żeby po prostu udoskonalać naszą wspaniałą grę. Wchodzimy. Historia mówi o tym, że świątynie jaszczuroludzi z tego okresu były chronione przez pułapki, a nie potwory. Czemu zatem w ciemności dobiega... Nie, nie w ciemności, tylko z ciemności dobiega ta gadzie syczenie. Gadzie syczenie, powiadasz?
Teraz zobaczymy.
Słucham. Co zobaczymy? Simon Templar! Słucham? Ach, ktoś jeszcze szuka drogi ucieczki z tej przeklętej wyspy. Nazywa się Simon albo Simon Templar. Dotarłem do tej świątyni, gdyż powiedziano mi, że tu jest wyjście. Podróżujmy razem. Przyłącz. Zawsze lepiej. On jest wygląda jak, jakby miał problem, ale spokojnie my się go pozbędziemy, jak tylko dotrzemy do jakiegoś sensownego miejsca. Idziemy na dół. Nie wiem, czy ja postaram się dzisiaj przejść tę lokację. Nie całą, ponieważ jest część, której pewnie nie przejdę. Ej, o, chciałam sobie światło, dobrze, włączyliśmy sobie światełko, lampę włączyliśmy. Na dole jest dużo węży. Jak mówię dużo, to znaczy bardzo dużo. O, właśnie są pod nami w tym momencie, idą za nami, patrzcie, łyp, i łyp, i łyp. Chyba nie widzicie pewnie tego, bo tego nam, no minimapka jest dosyć mała, jak sama nazwa wskazuje. Ale my zrobimy teraz, uwaga, kamikadze, teretetem. Uwaga, podnieś łeb do góry, do góry, do góry, wow. Wow, wow. Ej, za dużo was, nie za dużo was! Gincie, Jezus, tak mi źle idzie, zawsze mi szło jakoś lepiej. Czy mi się zdaje, czy mi źle idzie? Gincie! Gincie, zostawcie mojego nekromantę, gin! Dobra, nie jest tak źle. Tutaj jest mało miejsc, gdzie jest zielone. No, jeszcze ty zostałeś, sorry, przepraszam. Oj, to taki wytrzymały. Ej, gin, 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 gin. No. Dobra. Pewnie wyjdę na zewnątrz, się prześpię.
O. Zebraliśmy trochę złota. Idziemy na górę. Czy ja mogę? Idziemy na górę. Hop, hop, hop. Taradadam. Taradadam, taradadam, taradadam. Co ona powiedziała? Nie wiem, ale śpimy. I wchodzimy z powrotem. Cóż za pasjonujący kawałek gry. Kawałek gry. Odłamię kawałek gry, wam go dam. To będzie pasjonujące. Wiem, bredzę, po prostu dzisiaj mam humor na bredzenie. Podnieśmy głowę do góry, zapalmy światło dla moich widzów, bo ja wszystko widzę, ale wy pewnie nie. Ale światło. Świetliście. Gdzie my jesteśmy w ogóle? Co to ma być? Aha, widzieliście tutaj właśnie taki ogon wystawał z, za, za ściany. Otóż naszą misją tutaj jest przeskoczyć po tych dziadostwach na sam koniec. Trudność polega na tym, że po pierwsze w tej grze skok jest skopany, a po drugie polega to na tym, że one się obniżają. Czyli jeżeli będziemy na tym stać, to w końcu ten nasz klocek spadnie w dół i nie będzie jak się zbytnio... Znaczy, no po prostu wtedy się uwalniają te stwory po prawej i po lewej stronie. Ma to swoją zaletę, bowiem jeżeli wyjdą i ich zabijemy, to będziemy mieć tak zwaną... No. No, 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 no. Yy, może będzie zielone.
Nie.
Co wy na to?
Nie.
Co nie?
Nie.
Co nie?
Nie.
Pod literką Z jest nie? Pierwszy raz słyszę. No dobra. To jak? Skaczemy? I raz, i dwa, i trzy. Jeszcze przodkiem to przejdę. No nie no, żartujecie sobie? Ja chcę tego przejść. Mamo! Ja chciałam otworzyć. Zapiszę grę. I zejdziemy sobie na dół. Nie tu. Trzy. Uwaga! Ole! Dzień dobry. Gincie, gincie, gincie. Wow, ile was jest! Ile was jest! Więcej was mamusia nie miała. Gincie, gincie, gincie. Ja też tego nie cierpię, ty Simonie, Simonie, Simon Templar. Powyzgrzebujmy. I zresztą to też jest złoto, pamiętajmy o tym. Jakiś klejnot znaleźliśmy. Coś jeszcze tu syczy, czy mi się zdawało? Syczy coś? Syczy! To są guziki, które trzeba nacisnąć w odpowiedniej kolejności. Nie pamiętam jakiej. Mam to w poradniku. Przycisk jest zablokowany. Przycisk jest zablokowany. Ten nie. I co się stało? Przycisk jest zablokowany. Aha, no schodki się robią. Epic. Po co mi to? Dobra, sobie zrobimy schodki. Patrzcie, możecie od razu zapamiętać. Najpierw tamten, to pokazałam palcem. Najpierw tamten, potem ten, potem pewnie ten. Aha, aha. Aha, nie, nie trafiłam. Aha, teraz ten, czyli tak. Tak jak patrzę na myszkę, na myszkę tutaj, tu, teraz tu, potem tu, a teraz tu. Dlaczego to jest coraz ciemniej? Czy po prostu czar się skończył? Czar się skończył, okej. Jesteśmy dosyć słabi, więc może jednak znalazłabym Jakiś... Co? Aha, wróciło do góry. Fajnie, dobrze, to teraz może zielone? O, jak miło. Miło, miło. Idziemy. No, kto by pomyślał. Hop. No dobra, dobra, mam schodki, po co ja się morduję? Teraz tak, po lewej jest skrzynka, po prawej jest dużo potworów. Jak zgadniecie, gdzie pójdę? Na pewno nie tam, gdzie jest dużo potworów. Uwaga. Wybuchnie. Wybuchnie.
Na ziemię.
Mamy tak zwane proroctwo węża, czyli już mamy jedną misję wykonaną, ale jeszcze tam nie wrócimy, po prostu wrócę tam.
Nigdy czegoś takiego nie widziałam.
Moglibyśmy to wykorzystać.
Wrócimy tam, jak już trochę przejdziemy tego wszystkiego. Bursztyn.
Nie wiem.
Buty, których nie możesz zidentyfikować, gratuluję. Nie wiesz, jaka to firma, czy o co chodzi?
Nie wiem. Nie ma miejsca.
Jezu, jaki bajzel w tym ekwipunku. Spokojnie, będzie porządek. Z czasem będzie aż za duży porządek. Dobra, może jednak się prześpię. Tak to będzie. Początek zawsze jest taki sam, niestety w er pe gach. Jak tylko nas trochę zranią, trzeba spać.
Kończy nam się jedzenie.
Żarcia nie mam! O rany gościa. No to teraz mamy... No, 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 no to teraz musimy na siebie ostro uważać. Czyli innymi teraz słowy nie możemy wejść w żadną pułapkę. Ponieważ jeżeli wejdziemy w jakąś pułapkę, zginiemy. Nie mamy szans. Oto to jest taka ciekawostka. Trzeba iść, spojrzeć w górę. I idziemy dokładnie tak, jak prowadzi nas czerwony szlaczek. Kto by pomyślał. Wystarczy chyba, żeby jakakolwiek postać w drużynie miała percepcję, tak mi się wydaje. Chociaż może nawet bez tego da się to przejść. Hoplala, tralala. To jest dosyć ciekawe miejsce. Otóż tutaj jest rozsuwająca się podłoga. Epic. Może jednak na czwórce. Rozsuwająca się podłoga, która rozsunie się dopiero jak wejdziemy tutaj i próbujemy otworzyć drzwi. I teraz trzeba naciskać te węże. Węże? One się odcisnęły w ogóle? Dobra. Trzeba odcisnąć wszystkie węże, w sensie takie, co, takie czerwone oczy, co mają. O właśnie. I teraz się zatrzymuje to rozszerzanie. Co tam jest na dole? Dużo potworów pewnie, zobaczmy. I się otwierają główne drzwi. Tam, co tam jest w ogóle? Może po prostu... A, tam są kolce, dobra, dobra, już wiem, o co chodzi. Tam nie ma węży, tam są kolce. Czyli tak zwana szybka i bolesna śmierć. Po prawej jest dużo stworów, jak zresztą widać na minimapce. I tam właśnie nie idziemy. Skąd byście wiedzieli? <gasps> Wrogowie, zapomniałem, że tu są wrogowie. Trzeba ich pokonać. Miejmy nadzieję, że to przeżyjemy. Przeżyjemy. Nie jest ich dużo. I nie są zbyt silni, dzięki Bogu. Chyba to jest jedyna lokacja, gdzie te węże występują. Co we mnie tego? Co, co ty? No gdzie mi tu? Chcę sobie użyć czaru, bo moi widzowie nic nie widzą. Gro. Bądź świadoma tego, że moi widzowie nic nie widzą. Teraz tak. Tak. O Jezu, skąd was tyle? No nie, jeszcze. Bo co to jest? Młody, pierzasty wąż. Dobra, jeszcze żyjemy, nie wiem jakim cudem.
Teraz tak, to wszystko czerwone to są pułapki, jakbyście nie wiedzieli. I tutaj jest skrytka. W tej skrytce... Cicho tam. W tej skrytce jest skrzynka, w której jest posążek. Aby ją otworzyć, trzeba wejść, jeżeli się nie mylę, na tę pułapkę. O tu. Zapiszę więc. Też na tym. I oczywiście pułapka się wtedy nie uruchamia, ale za to skrzynka jest broniona pułapką i ja mam wrażenie, że nas zginiemy. Znaczy nas, że my zginiemy. Więc spróbujmy. Tak jest, spodziewałam się, że on umrze, nie zdziwiło mnie to. Posążek węża! Tak jest. I teraz naszą misją będzie przebiec tę lokację do końca. Przebiec. Nie przejść, bo niestety zginiemy. Na górze są stwory, które trzeba będzie po prostu ominąć, bo z naszym stanem nie jesteśmy ich nawet w stanie tknąć. Także zapiszmy. Idziemy na górę. Teraz trzeba będzie biec, biec, biec. I biegniemy, biegniemy. Ła, nie, nie chcicie mnie zablokować. Zostawcie mnie. O, jo, giń. Zostaw mnie.
Teraz jestem zły.
Nie, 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 nie. No, Jezu. Ju.